Wszystko paruje. Muchy, szarańcza, żaby. Wszystko paruje. I wszystko się halucyni. Co tam idą słonie. O. O. Na trasę wybiegli już ci, którzy startują na sto mil, a my startujemy o ósmej rano. Troszkę porażka, bo ze względu na warunki atmosferyczne organizatorzy zmienili miejsce zawodów i nie jest na pustyni. Co to za pustynia, jak trawa rośnie? Pewne umiejętności z epoki kamienia łupanego nigdy nie wyjdą z zapotrzebowania.
I pewne piosenki zawsze będą hymnami. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Okazało się, że jestem mistrzem w rozstawianiu namiotów i się udało. A teraz sobie napompuję poduszeczkę i idę spać. Trzeba wstać rano na wschód słońca. Dobranoc, do jutra.
Spałem dziś na dworzu, jak jakieś dzikie zwierzę. Ludzie śpią w hotelach albo w domach, a na dworzu to śpi rogacizna, psy i koty. Wszystko tu jest źle zorganizowane. Nawet te słońce wyszło sobie z nienacka, także nie zdążyłem go nagrać, jak sobie wychodzi. A gdzie pustynia? Gdzieś jest.
Tam daleko może to widać troszeczkę. W tamtą stronę będziemy biegli i ja tam widzę jezioro. Lepiej dla organizatorów, żeby to była fatamorgana jeziora, a nie prawdziwe jezioro, bo zapisywałem się na bieg po wyschniętym jeziorze. A jeżeli okaże się, że na tym jeziorze jest woda, to nie będę zadowolony. Czyżby pustynia? Tak wyglądają biegacze, którzy podczas biegu nie piją wody. Pić trzeba dużo przed startem i w trakcie. Inaczej, o.
Tak sobie biegniemy, rozmawiamy o życiu i śmierci. Głównie o śmierci, bo pustynia zabija. Zapadamy się po kostki w soli. No i jest słone jezioro. Chciałem, to mam. Problem w tym, że na górze jest taka kilkucentymetrowa warstwa solanki, a pod tym jest grząskie bagno i zapadają się nogi. Ała! Najgorsze jest to, że łydy bolą jak głupie, a ja jestem prawie ostatni. Spróbuję wam pokazać, jak to wygląda z bliska. E, to jest solanka. Mamy biec tylko wzdłuż wyznaczonej trasy, bo się można zapaść i utonąć. Już mam całe buty mokre od tej soli z wodą. Nie podoba mi się. To nie tak miało wyglądać. Ponieważ to wszystko może się zapaść, to poza tą ścieżką, którą biegniemy, obsługa jeździ poduszkowcem, tak żeby się w razie czego nie utopić. Błoto. Jesteśmy w wodzie. Taka historia. Robi się ciepło. Jak ci się podobało pod wodą?
No, świetnie, świetna zabawa.
Mega, mega przygoda.
O, tam pokaż. I wszyscy teraz mogą uwierzyć, że to naprawdę jest jezioro.
A. Wargi już mam całe w soli. Jest pierwszy punkt. Wszyscy sobie robią zdjęcia. Weźmiemy sobie, o. Jest naprawdę wspaniale. Wiele rzeczy w życiu widziałem, ale, ale to jest po prostu boskie. Zobaczcie te solniczki. To był błąd. Bosko. Raj. Dobra, trzeba lecieć dalej.
No słońce zaczęło pokazywać, co potrafi. Dopiero siedemnaście kilometrów, a ja już mam fatamorgany. Wydaje mi się, że widzę metę albo las. O, tam, zobaczcie. Musi być las, ale daje. Na chwilę zaszło słońce za chmurkę, to ratuje. Jest to akurat taki kawałek dziwny, że się cała ta tafla ugina. Trzeba na miękkich nogach, bo biegnie się jak na gąbce. Limit na ukończenie maratonu to osiem godzin, na ukończenie półmaratonu pięć. Jest jeszcze bieg na osiemdziesiąt kilometrów i na sto mil, ale nie pamiętam, jak tam są limity. Nie zwróciłem uwagi. To wydaje się niemożliwe, ale jednak cały czas biegnąc półmaraton zrobiłem zaledwie dwie godziny i dwadzieścia osiem minut. Oczy mnie troszkę bolą. Dużo osób używa ciemnych okularów. Nie wiedziałem o tym, jak będziecie się wybierać tutaj na bieg. Załóżcie przeciwsłoneczne okulary, bo się dostaje tej śnieżnej ślepoty, takiej jak Himalaiści. Dochodzi południe, zrobiło się już bardzo gorąco. Znowu jestem w tej solnej bryi. Ciągnie się to już od półtora kilometra. Mało kto biegnie. Zrobiło się już zbyt niebezpiecznie, żeby biec. Za trzy kilometry powinien być punkt żywnościowy. Na trasie są tylko dwa. Bo tam można dotankować plecak, opić się, coś może wrzucić na ząb. A teraz jest gorzej niż w Gambii. czterdzieści stopni, jak nic. Wszystko paruje. Muchy, szarańcza, żaby. Wszystko paruje. I wszystko się halucyni. Co tam idą słonie. Oh. Jeszcze zrobię tam takie kółeczko. O, to białe cholerstwo to nie jest śnieg. A meta jest tam. Tam jest meta. Jeszcze dziesięć kilometrów. Metę widać jako taki fotomorgan, żaluzję, iluzję. Zdjąłem czapkę, bo na chwilę zrobił się cień. A tam już się kończy, już idzie słońce. To piękna przygoda z pustynią. Przez rok na sól nie będę mógł patrzeć. Dość! No, już byśmy byli po półmetku dawno.
Żenujący żart prowadzącego. <laughs>
No mega widowisko. Krajobraz taki, że wydawało się, że to trzeba do Ameryki jechać, żeby coś takiego zobaczyć, pobiegać. A tu proszę, jesteście w Turcji na takim pięknym jeziorze. Wpisowe sto pięćdziesiąt złotych. No organizacja bardzo minimalistyczna, no ale tylko sto pięćdziesiąt złotych. Kasia, powiedz, ile wody na mecie dostałaś?
Zero.
Bo na pustyni woda jest na wagę złota. Było fajnie, nigdy więcej tu nie przyjadę. No mi się podobało, ale nigdy więcej tu nie przyjadę. Czy ktoś coś jeszcze chce powiedzieć?
Szatan Bigos U F O.